Jeżeli chcecie kupić coinsy, zapraszam na foodcoins.pl. Płatność przelewem, PaySafeCardem, a także SMS-em. Przy podaniu hasła davczo macie 6% coinsów więcej. Link w opisie, polecam. Cześć, witajcie, jestem davczo, witam was w kolejnym filmie Młodych Talentów w piątym sezonie. No i dzisiaj zgodnie z waszymi komentarzami pojawi się Tielemans. Ogólnie pisaliście także o Kownackim, o Zwolińskim, czy też o kilku zawodnikach typu Musonda, ale ci zawodnicy spokojnie także się pojawią w tej serii, tak więc wszystko po kolei. Tielemans pojawił się od dłuższego czasu, no tak więc dzisiaj można powiedzieć lecimy sobie z nim. Chciałbym także dodać, że jeżeli pod tym filmem będzie 250 łapek, to automatycznie pojawia się na YouTubach kolejny odcinek, tak więc zaczynamy już, no i widzicie statystyki Tielemansa na początku pierwszego sezonu. Myślę, że one są całkiem spoko, 76 oceny ogólnej, 18 lat, jak wiemy właśnie Tielemans uchodzi za jednego z takich lepszych młodych talentów, no ale myślę, że możemy sobie już przejść dalej tutaj. No i po pierwszym sezonie Tielemans ma 79, czyli jak widzicie plus 3 do ceny ogólnej, myślę, że jest to całkiem spoko wynik jak na takiego zawodnika. No i cóż, 15,5 wartości rynkowej, oczywiście jest to całkiem, całkiem spoko kwota i możemy sobie przejść do kolejnego sezonu. Tak więc po drugim sezonie 81 oceny, 20 lat, także trzeba przyznać, że spoko wynik, plus 2 do oceny. Myślę, że to nie jest oczywiście źle. No i patrząc na jego tutaj statystyki, w 33 spotkaniach wystąpił, czyli myślę, że także nie jest to jakoś mało, nie jest to dużo, nie miał żadnej kontuzji, tak więc myślę, że możemy sobie przejść do końca trzeciego sezonu. Na końcu trzeciego sezonu znowu plus 2 do oceny ogólnej, tak więc tutaj bez żadnych zaskoczeń. Można powiedzieć, że no znowu nie jakoś świetnie, że tam plus 3, plus 4, ale także ważne, że cokolwiek się rozwinął i myślę, że takie plus 2 no to jest stabilnie, patrząc na to, że oczywiście Tielemans nie był trenowany, to była tylko i wyłącznie symulacja w kalendarzu, tak więc oczywiście gdyby był trenowany, gdyby te mecze się grało, to te statystyki na pewno by się tutaj jeszcze polepszyły, tak więc przechodzimy sobie do przedostatniego sezonu. 84, no w końcu sezon tutaj, gdzie tylko plus 1 Tielemansa, oczywiście tylko, no trzeba nazwać to, że i tak ma spoko tutaj sumę jak na czwarty sezon. Zaczynał z 76, obecnie 84, tak więc no całkiem okej, przez 4 sezony dostać plus 8 to nie jest wcale zły wynik, no ale my możemy przejść już chyba sobie do ostatniego sezonu. Tak więc na koniec po piątym sezonie Tielemans ma 86 oceny ogólnej. Myślę, że całkiem spoko wynik, plus 10 przez 5 sezonów, co nam oczywiście daje średnią plus 2 na sezon. No a my oczywiście przechodzimy także do statystyk, bo to jest dość ważne tutaj w każdym odcinku. Tak więc zaczynając od fizycznych, no to jak widzicie znowu za dużo się tutaj nam nie zmienia. Takie malutkie zmiany, plus 1, plus 2, jedynie widać to w reakcjach, gdzie aż plus 13 dostał. No ale kiedy przejdziemy sobie już tutaj do statystyk psychicznych, a przede wszystkim technicznych, no to jednak te większe zmiany już tutaj widać. Tak więc lecimy sobie ze statystykami technicznymi, no i tutaj na początek rzuca Rzucają się przynajmniej mi w oczy dalekie strzały, których aż ma Tielemans 90, siła strzału 91, do tego długie podania 91, 90 kontroli piłki, tak więc jak widać niesamowite są tego statystyki, takie można powiedzieć właśnie lekko ofensywne, ale także defensywne nie są złe, bo jeżeli sobie popatrzymy niżej, no to wślizgów 77, odbiorów piłki 82, tak więc można powiedzieć, że jest niesamowitym dzikiem, czy to w ofensywie, czy w defensywie. Bardzo zrównoważony zawodnik, jak najbardziej mogę Wam go polecić. W piątym sezonie jest warty 52 miliony, przypominając, że sobie wszystko tutaj symulujemy. Tak więc na dzisiaj to już będzie tyle. Ja Wam dziękuję za ten odcinek. Jeżeli się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki, no i przede wszystkim napiszcie, kogo chcecie zobaczyć w kolejnych filmach. Tak więc dzięki za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć.